Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym filmie. E, tak jak ostatnio mówiłam na Instagramie, e, z chęcią nagrałabym dla Was film o mojej pielęgnacji ciała, mm, bo to jest rzecz, którą, do której ja przywiązuję dużą wagę i myślę, że nie tylko ja, bo my dziewczyny jednak mamy to do siebie, że lubimy gdzieś tam bardzo mocno nawilżoną skórę, żeby była mięciutka, żeby się błyszczała i tak dalej, szczególnie latem. Więc myślę, że to jest film na czasie, który ja sama z chęcią bym obejrzała, jakby ktoś inny to nagrał, więc zaczynamy. Słuchajcie, ja tutaj mam takie, przygotowałam sobie wszystkie kosmetyki w koszyczku. E, swoją drogą polecam takie koszyczki, <laughs> są bardzo fajne. Kupiłam chyba w Biedronce je, były takie trzy za jakieś, nie wiem, czterdzieści złotych, coś takiego. E, to już jakiś czas temu, więc nie wiem, czy teraz je dostaniecie, ale ogólnie polecam, bo nie tylko w Biedronce można takie kupić, więc bardzo to fajnie wygląda. Ale nie o koszyczkach dzisiaj, e, o balsamach. E, będą tutaj głównie balsamy drogeryjne, bo jednak to są balsamy, po które my najchętniej e, sięgamy. Nie wiem jak Wy, ale ja mam tak, że wchodzę czasami do Rossmanna, widzę, że coś jest na promocji i tak bez zastanowienia po prostu biorę, więc y, chciałabym w przyszłości <laughs> już tego uniknąć, bo robi się coś takiego i wychodzi na to, że nie wszystkie balsamy są jednak warte swojej ceny. Nawet jeśli kosztują dwadzieścia trzydzieści złotych, to wiadomo, nie chcemy, żeby poszły do wyrzucenia i tak jak ja na przykład staram się po prostu wszystkie wykorzystać i nie kupować następnych. Także zaczynamy. Zacznę, dziewczyny, od najtańszego chyba balsamu, jaki mam tutaj w koszyczku, czyli to jest Ziaja. I powiem Wam, że to jest seria, którą myślę, że wiele z Was zna. Ja w ogóle uwielbiam zapach tych kosmetyków. Miałam też kiedyś serum do twarzy i miałam takie trochę z nim love-hate relationship. A powiem Wam, że ten balsam jest w sumie fajny. Ja, ja go bardzo polecam, jeśli szukacie właśnie jakiegoś taniego, drogeryjnego w zasadzie balsamu do ciała, to jak najbardziej ten jest naprawdę spoko. A powiem Wam dlaczego. Dlatego, że wiadomo, kosmetyki z Ziaja jednak mają w większości w sobie wodę, więc ten balsam jest również leciutki. Tak jak mówię, przepięknie pachnie, ma taką konsystencję bardzo rzadką, więc szybko się wchłania. I do tego jeszcze to, co ja bardzo lubię, to fakt, że zostawia takie leciutkie drobinki na skórze, więc latem to wygląda po prostu przepięknie. Ja uwielbiam, jak balsamy mają w sobie takie drobinki. Wiem, że to też może być wada dla niektórych z Was, bo nie wszyscy lubią, ale ja na przykład uwielbiam. Ten balsam, tak jak mówię, jest taki lekki, szybko się wchłaniający, więc nie chcę się powtarzać, ale naprawdę jest fajny. Chciałam Wam pokazać te drobinki, ale powiem Wam, że wydaje mi się, że w kamerze nie będzie ich widać. Najbardziej chyba są widoczne jednak pod słońcem.
Więc niestety Wam tego nie pokażę, ale ten balsam z Ziai naprawdę spoko, w ogóle cała seria Gdan Skin jest fajna. Zresztą tu jest napisane, że to jest rozświetlający balsam do ciała i zdecydowanie się z tym zgadzam. Czy intensywnie nawilża? Nie wiem, raczej nie. Ja Wam tutaj pokażę balsamy, które rzeczywiście dobrze nawilżają i to zdecydowanie nie jest balsam dobrze nawilżający. To jest raczej taki balsam typu, wiecie, szybko się e, posmarować, za chwilę, za kilka godzin gdzieś tam już możemy odczuwać taką suchość skóry. E, taki lekki balsam, który gdzieś tam używamy przy okazji albo gdzieś wychodzimy, wiecie, tak żeby szybko się po prostu e, wchłonął. Także ten balsamik jest e, fajny, e, ładnie pachnie. E, nie oczekujcie zbyt intensywnego nawilżenia, ale myślę, że jest wystarczający tak, żeby codziennie po prostu to powtarzać. E, dobra, słuchajcie, następna, e, następny kosmetyk, który ostatnio kupiłam i e, kupiłam go dlatego, że nie miałam nic ze sobą, a byłam akurat w domu rodzinnym i to jest balsam z Yope, czyli dobra marka, pewnie ją znacie. Ja e, najbardziej lubię ich szampony, e, takie naturalne szampony. W sumie dawno już ich nie używałam, bo jednak te szampony staram się zmieniać, ale pamiętam, że kiedyś często kupowałam kosmetyki z Yope. Były dla mnie kiedyś stosunkowo drogie. Teraz powiedziałabym, że gdzieś tam się plasują jednak na tych drogeryjnych półkach. I powiem Wam, że ten balsam jest bardzo spoko, pod tym względem, że rzeczywiście znacznie mocniej nawilża na pewno niż ten z Ziai. I jest to balsam, który myślę, że jak będzie w promocji, to spokojnie możecie sobie go kupić już pod takim kątem, żeby rzeczywiście oczekiwać tego mocniejszego nawilżenia. Skóra jest bardzo miękka po nim, ale nadal jest to balsam, który na następnego dnia po kąpieli znowu będziecie musiały nałożyć. Wiecie, to są po prostu takie balsamy, które one, one, które nawilżają w jakimś stopniu, ale niewystarczającym, żeby um, kolejnego dnia tego nie powtarzać. Powiem Wam, że ja już spotkałam się z balsamami, które gdzieś tam nawet po kąpieli są wyczuwalne, y, czuć, że skóra jest rzeczywiście nawodniona. Wiadomo, trzeba pić jeszcze do tego wodę, ale y, są balsamy, które naprawdę to robią. Więc y, jak używam balsamu, który nawilża mnie na ten moment, ale już drugiego dnia po kąpaniu czuję, że skóra znowu jest sucha jak wiór, to znaczy, że ten balsam nie do końca moim zdaniem dobrze nawilża. I ten z Yope, powiem Wam, że jest ok, natomiast no nie, oczeku- nie oczekujmy tutaj cudów. Ja myślę, że w ogóle drogeryjne kosmetyki to nie są kosmetyki, od których my powinnyśmy oczekiwać nie wiadomo czego. Myślę, że gdzieś tam bardziej wysokopółkowe mają inne składniki, mniej wody w sobie, ym, są takie, wiecie, bardziej ym, nawilżające. Także ten balsam polecam. Zapach, y, powiem Wam, że tutaj niby jest bez wanilia, natomiast ja tego już jakoś specjalnie nie wyczuwam. Zresztą nałożę sobie teraz.
Nie, on jest bardzo delikatny. Jeśli lubicie właśnie takie mało intensywne zapachy, to Boże, jakie ja będę miała nawilżone ręce. I on jest również taki z tych balsamów, które gdzieś tam się szybko wchłaniają. Konsystencję ma podobną właśnie do tego z Ziai, więc jest to fajny balsam po prostu. Także je-, jeśli właśnie wejdziecie do Rossmanna i zobaczycie, że ten z Yope gdzieś tam przykuł Waszą uwagę albo jest w promocji, to jak najbardziej możecie brać, nie będziecie na pewno żałowały. Ja mam zamiar go wykorzystać, zresztą bardzo lubię balsamy, które mają pompkę, bo są bardziej wydajne i jednak jest to bardziej higieniczne. Także te, tą serię z Yope polecam. E, dobra dziewczyny, co tutaj jeszcze Wam powiem Wam, że jak teraz patrzę na ten koszyczek, to ja mam w sumie mało balsamów, z których nie jestem zadowolona, więc może jestem ym, jakimś amatorskim użytkownikiem. Natomiast powiem Wam, że nie wiem, ja po prostu nie lubię, tak jak mówiłam już Wam kiedyś, wyrzucać kosmetyków. Zawsze je wykorzystuję wszystkie do końca, nawet jak gdzieś tam mi coś nie pasuje, a myślę, że balsamów jest mało takich, które rzeczywiście byłybyśmy aż tak niezadowolone, żeby totalnie już je wrzucić do kosza, bo zawsze balsam balsamowi nierówny, ale zawsze jakieś tam nawilżenie jest, więc myślę, że warto je wykorzystać do końca. Dobra, słuchajcie, jaki tu mam jeszcze z Eveline? Ojej, dawno tego nie używałam, powiem Wam. To jest luksusowe odżywcze mleczko do ciała z drobinkami złota. Ja pamiętam, że ja go kupiłam chyba w zeszłym roku, latem, bo właśnie chciałam coś, co będzie miało takie drobinki złota. Szukałam czegoś takiego, co będzie ładnie odbijało światło, szczególnie właśnie jak idę na jakieś wesele, na imprezę albo coś takiego. Na pewno takich kosmetyków też lubicie używać latem, żeby gdzieś tam ta skóra ładnie wyglądała, szczególnie właśnie na nogach. I powiem Wam, że to mleczko, ono niby tutaj się sygnuje, że to jest jakaś specjalna formuła, że powinien bardzo nawilżać, ma tutaj jakiś kwas hialuronowy, kawior, bla bla bla. Powiem Wam, że to mleczko ja bym drugi raz go nie kupiła. Rzadko właśnie dlatego go używam, bo ono w zasadzie oprócz tego, że ma w sobie rzeczywiście jakieś tam drobinki, to nie jest jakieś rewelacyjne. Jest dosyć gęste. Zostawia te złote drobinki. To są naprawdę mocne drobinki. Powiem Wam, że teraz nawet się posmarowałam na nodze i nawet je tak gołym okiem widzę, więc wydaje mi się, że Wy dziewczyny też będziecie widziały to w kamerze. Yy, nie wiem, to już są chyba trochę chamskie <laughs> drobinki, już powiedzmy sobie to szczerze. Yy, nie, nie, ten balsam, powiem Wam, nie. W ogóle Powiem Wam, że też mało jest chyba balsamów i kremów Eveline, z których ja bym była zadowolona. Mówiłam, że może mało jest balsamów, w których byłybyśmy aż tak niezadowolone, że one pójdą do kosza, więc ja też go wykorzystam. Kiedyś go wykorzystam do końca, serio. Ale, ale nie kupiłabym go drugi raz. Naprawdę nie, dziewczyny. Ja Wam tutaj zaraz pokażę coś, co jest znacznie fajniejsze, a też ma jakieś tam drobinki w sobie. No te złote drobinki masakra. Powiem Wam, że mam całe, całą rękę mam jakichś takich w złotym brokacie coś. Nie, nie podoba mi się to. Nie polecam tego balsamu. Z tymi drobinkami właśnie to jest różnie, trzeba uważać, trzeba sprawdzać, no ale wiadomo, jak mamy sprawdzić balsam, jak go nie kupimy. I jeśli chodzi właśnie o takie drobinki i szukacie czegoś podobnego, ale co nie jest aż takie chamskie, to ja bym Wam bardziej polecała ten olejek do ciała z drobinkami z tej firmy Stars from the Stars. To jest, to jest firma, która ma też naturalne kosmetyki i ja na początku tak samo znałam ich tylko z szamponów, mm, których używam, notabene, są bardzo fajne. I powiem Wam, że ten olejek też kupiłam w zeszłym roku, bo tak samo razem z tym balsamem. Kurde, mam teraz złote drobinki, <laughs> jak ja Wam mam pokazać? Ale powiem Wam, że to jest po prostu olejek. Taki olejek. Olejek jak olejek, widzicie, ma w sobie drobinki, ale jak go rozsmarujemy, to to nie są po prostu tak mega chamskie drobinki jak w tamtym balsamie. To są raczej delikatne drobinki, przepiękny zapach, który się po prostu tak unosi, że już przykro mi, że nie możecie tego poczuć. E, bardzo fajny olejek, bardzo, bardzo mi on pasuje. Jest jak to olejek dosyć tłusty, ale nie zostawia takiej tłustej warstwy klejącej. I jest też stosunkowo tani, jest często w promocji, więc powiem Wam, dziewczyny, że to jest drogeryjny kosmetyk, który uważam, że e, powinien być bardziej popularny, bo to jest naprawdę fajne. E, jeszcze raz Wam pokazuję do kamery, róbcie sobie screeny, zapisujcie sobie, zresztą Wam chyba podrzucę też w opisie wszystko, co Wam pokazałam. E, naprawdę spoko. I tutaj mamy dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego, także skład jest bardzo dobry. Mamy tutaj, widzę, olejek migdałowy. Różowe drobinki subtelnie rozświetlają skórę. Bogata formuła doskonale nawilża, regeneruje i odżywia naskórek. Także ten olejek fajny, fajny, polecam. Marka Stars from the Stars. Bardzo lubię tą markę swoją drogą. Jeszcze jeden e, balsam, który polecam, drogeryjny. To jest balsam z Lirene. E, to jest taka seria owocowa. Mm, oni mają różne te, to jest akurat serum do ciała, ale ja miałam też balsam. E, to są kosmetyki, które ja otrzymałam w prezencie, co prawda od marki Lirene, ale to już było jakiś czas temu. I ja tak sobie, widzicie, testowałam i powiem Wam, że pachnie to przepięknie, tak właśnie owocowo, pięknie i w ogóle ma taki fioletowy kolor, zaraz Wam pokażę.
Konsystencja jest bardziej treściwa niż na przykład ten krem z Ziai. I ja też często używałam to serum właśnie na przykład do rąk, jak miałam suche ręce, głównie zimą go używałam, a jak wiadomo zimą przynajmniej ja mam bardziej suchą skórę, więc gdzieś tam więcej oczekuję od tych balsamów i powiem Wam, że on się naprawdę sprawdził. Też uważam, że to jest drogeryjny balsam warty mm, zwrócenia na niego uwagi. W sumie to jest serum, przepraszam, ja Wam ciągle mówię, że to jest balsam, ale balsam też jest z tej serii i też jest fajny. Chyba brzoskwiniowy miałam. I powiem Wam, że jest naprawdę fajny. Mamy tutaj masło shea, mamy właśnie też olejek migdałowy, olejek jojoba, tak mi się wydaje, że tak się to wymawia, witaminy E, przepiękny zapach. Ja tutaj jakby dużo się nie będę nad nim rozwodzić, bo wiadomo, to wszystkie te kosmetyki drogeryjne są mniej więcej do siebie podobne, ale możemy trafić też na jakiś bubel, więc powiem Wam, że z takich drogeryjnych kosmetyków to te dwa balsamy uważam, że są spoko, ale nie oczekujcie nie wiadomo czego, bo zaraz Wam pokażę, co jest takiego naprawdę, naprawdę fajnego, jeśli macie bardzo suchą skórę. Yy, przynajmniej jeśli wydacie pieniądze na te balsamy, to nie będziecie raczej żałowały, tak jak ja wykorzystacie je do końca, to samo z Ziają. Ziaja akurat jest tania. Yy, I ten olejek bardzo polecam. W ogóle ten olejek to ja bym na Waszym miejscu po prostu kupiła na lato, bo to jest super sprawa. Jak macie jakieś imprezy, wesela, czy po prostu lubicie, jak Wam się skóra błyszczy, to ja polecam. I co więcej, jeszcze Wam tylko pokażę moją ostatnio ulubioną rzecz do stóp. Musiałam Wam to pokazać. To jest Eveline Egyptian Miracle, taki krem maść do stóp, tak się nawet to nazywa, z olejkiem z drzewa herbacianego na bazie egipskiej receptury. Możliwe, że niektóre z Was znają tą serię. Powiem Wam, że ja jej wcześniej nie znałam i kiedyś ją wzięłam gdzieś tam, jakby coś tam zamawiałam i tak przy okazji tylko go kupiłam, a bardzo się zdziwiłam. To jest po prostu cudo w ogóle do stóp właśnie, dziewczyny. Tak pięknie zmiękcza naskórek, że naprawdę się zdziwiłam, bo jednak y, ja byłam pewna, że jak nie ma coś mocznika w sobie, kiedyś byłam u podologa i pamiętam, że babka mówiła, że właśnie powinnam gdzieś tam używać kremów, które mają y, dużą zawartość tego mocznika, bo te drogeryjne kremy, które mają tam kilka procent tego mocznika, to tak naprawdę nic nie dają. Więc ja takich kremów używałam i raz jak kupiłam właśnie ten, nie miałam zbyt dużych oczekiwań wobec tego kremu, a powiem Wam, że naprawdę używam go non-stop, yy, zakładam jeszcze do tego skarpetki na nos i to jest po prostu cudo. Yy, mamy pięt, mam piętki po tym jak pupcia niemowlaka i właśnie próbuję jeszcze sprawdzić sobie, co tutaj jest napisane, żeby Wam coś więcej o nim powiedzieć. On ma też działanie antybakteryjne podobno. Yy, wygładza stwardniały naskórek, nawilża, poprawia kondycję paznokci, pozostawia ochronny film i rzeczywiście to jest prawda. Ma, mamy bardzo, bardzo nawilżone stopy. On jest gęsty, to jest taki bardziej... Nie chciałabym go za dużo używać, bo będę miała potem tłuste Ręce, ale to jest, zobaczcie, to jest coś takiego. Widzicie? Taki miodek trochę, coś w tym stylu i powiem Wam, że chyba sobie to nałożę zaraz na stopy, bo yy, nie za bardzo zapachu nie lubię. Nienawidzę tego zapachu. Zapach jest okropny. To jest drzewo herbaciane. Może kojarzycie, ja kiedyś używałam takiego olejku, jak miałam przekłute uszy. Masakra, nie cierpię tego zapachu, ale warto się przemęczyć. Więc y, jeśli szukacie czegoś właśnie takiego drogeryjnego, nie wiem, czy to jest w Rossmannie, czy to jest w Hebe, bo ja już tego dawno nigdzie nie widziałam, ale na pewno jest gdzieś dostępne, więc y, ta seria Egyptian Miracle myślę, że warto ją sprawdzić. E, fajna. I do tego cruelty free są wszystkie. Powiem Wam, że to też jest Eveline, a ja tak Wam mówiłam poprzednim razem, że mało jest kosmetyków, balsamów Eveline, których ja bym była zadowolona, bo kiedyś tam też coś testowałam, a to też jest Eveline i to jest podobno jakaś tam specjalna edycja, więc to im się naprawdę udało. E, polecam. Już mi się kończy, więc będę musiała niedługo kupić jakąś następną buteleczkę. Dwa balsamy do zadań specjalnych, uważam. Takie, które, w które warto zainwestować e, troszeczkę większe pieniądze niż dwadzieścia trzydzieści złotych e, i które naprawdę Wam mocno, mocno nawilżą skórę. E, to są, słuchajcie, to jest pierwszy balsam, to jest Tołpa. E, to jest nowa seria Dermo Body. Ja dostałam to też w prezencie od marki Tołpa. Natomiast super, że akurat teraz mi to wysłali, bo ostatnio spaliłam się strasznie na słońcu i przez ostatnie dni tak mnie swędzi skóra, że ja po prostu, dziewczyny, nie mogę wytrzymać tutaj na rękach, na nogach, wszędzie gdzieś tam, gdzie mam spaloną. I zaczęłam używać tego balsamu. Tutaj jest nawet napisane, że mamy dwadzieścia cztery godziny bez swędzenia i drapania, siedemdziesiąt dwie godziny ogranicza utratę wody z naskórka, regeneruje skórę w trzy dni. To jest jakiś turbokrem regenerujący. W ogóle ta seria cała jest bardzo ciekawa, oni dopiero teraz ją wypuścili, powysyłali niektórym dziewczynom, tak jak i mi właśnie do testów, także ja Wam też na bieżąco daję znać, ale póki co jestem naprawdę oczarowana tą serią i jestem w szoku, że właściwie drogeryjne kosmetyki mogą sobie aż tak dobrze radzić z naszą skórą. I ten balsam jest prześwietny. Powiem Wam, że odkąd zaczęłam się nim smarować, to rzeczywiście to drapanie bardziej ustaje, jest łagodniejsze i to jest właśnie ten typ balsamu, który utrzymuje się nawet po kąpieli. Więc nie musicie się martwić, że gdzieś tam na drugi dzień znowu macie skórę suchą jak wiór, a czasami u mnie się tak zdarza, bo te balsamy drogeryjne sobie po prostu nie radzą, a ten balsam z Tołpy jest naprawdę świetny. Więc ja Wam bardzo polecam To jest w ogóle dosyć duże opakowanie, więc myślę, że jest wydajny. Mamy aż dwieście pięćdziesiąt mililitrów i to jest po prostu taki krem. I powiem Wam, że on tak pięknie pachnie, że ja naprawdę nie wiem, co to jest za zapach, ale to jest taki zapach, który skądś znam. I mam dobre z nim wspomnienia, ale nie mam pojęcia, co to jest. Piękny, jakiś taki, nie wiem, jakaś żelka, coś w tym stylu. Tutaj nawet jest napisane, że po trzech dniach stosowania regeneruje skórę nawet w najbardziej podrażnionych i wysuszonych miejscach na ciele, czyli łokcie, kolana, stopy, koi skórę po opalaniu, depilacji i goleniu, także tym bardziej na lato super kosmetyk. Naprawdę jestem pod wrażeniem, to nie jest współpraca. Mm, super sprawa, polecam Tołpę. Przynajmniej tą serię Dermo Body, nie używałam żadnego innego balsamu od nich. I jeszcze jeden balsam, prześwietny, drogi, najdroższy z mojej kosmetyczki powiedzmy, to jest Samarite. Balsam, który ja już mam bardzo długo, balsam, który nazywa się Supreme Balm. On jest w ogóle, opakowanie mam dosyć tłuste, bo niestety to jest taka konsystencja miodu i najlepiej go trzymać w lodówce. On się potrafi czasami wylać trochę, gdzieś tam ta tłusta jakaś powłoka wychodzi, nie wiem, ale powiem Wam, że Samarite to jest w ogóle moja ulubiona marka. Dla mnie to jest fenomen, serio. Ta marka to jest po prostu fenomen. Nie miałam kosmetyku, z którego bym nie była zadowolona od nich. I to jestem aż tak zadowolona, że powiem Wam, że nawet czy to krem do twarzy, czy ten balsam, kolejne dni po użyciu nadal odczuwamy efekty tych kosmetyków, więc to jest po prostu cudo. Kosmetyki są moim zdaniem dosyć drogie. Mają naturalne składy, długie składy, widać, że są dopracowane po prostu w każdym calu i nie znam osoby, której poleciłabym markę Samarite i nie byłaby również zadowolona. Już patrzcie, jakie to jest wydajne. Mam to bardzo, mam bardzo długo ten balsam. Użyłam naprawdę sporo, a mimo wszystko mam tego dosyć dużo. To jest taki miodek i powiem Wam, że mm, wystarczy niewielka ilość, konsystencja taka trochę olejkowata, przepiękny zapach, taki orientalny, drzewny, coś w tym stylu. I e, jeśli chodzi o ten balsam, to wystarczy, że go tak trochę rozgrzejemy w dłoniach e, i nałożymy sobie gdzieś tam na ciało, na twarz. To jest e, balsam, który w zasadzie nie ma ograniczenia, jeśli chodzi o zastosowanie go na część ciała, bo możemy go stosować wszędzie. Ja go stosuję sobie na twarz, na ręce, na dłonie, na nogi, na stopy. Po prostu cudo to jest. To jest taki, wiecie, kosmetyk do zadań specjalnych. Jak nałożymy sobie na twarz, to mamy po prostu taką maskę na noc, na drugi dzień ją rano w zasadzie zmywamy i czujemy, że po prostu twarz jest bardzo mięciutka, szczególnie jak gdzieś tam mamy suche skórki, to on sobie świetnie z nimi radzi. I powiem Wam, że nawet taka ciekawostka, byłam kiedyś w takiej grupie na Facebooku, Samarite, coś tam, coś tam i ludzie właśnie dodawali efekty Po używaniu tego balsamu, bo niektórzy mają jakieś takie suche skórki, mają jakieś alergie, jakieś atopowe zapalenia skóry i tak dalej. I właśnie ten kosmetyk podobno jest sygnowany na taki, który rzeczywiście w tym pomaga, wspiera, yy, poprawia tą barierę ochronną skóry, więc yy, jeśli nie znałyście, to ja Wam polecam go sprawdzić. Yy, nazywa się Supreme Balm, nie ma w ogóle wody w sobie, w przeciwieństwie do Ziai, <laughs> która jest praktycznie cała z wody, więc jest to ważne. dziewięćdziesiąt dziewięć procent naturalnych y, składników, trzydzieści trzy naturalne ekstrakty. Y, to jest polska marka, więc tym bardziej polecam. Y, powiem Wam, że taki top, top, właśnie jeśli chodzi o balsamy, to jest dla mnie Samarite, y, która na pewno ze mną zostanie na długo i jak mi się skończy, to kupię następny, czy to krem do twarzy, czy to ten właśnie Supreme Balm i ta Tołpa. To są dwa kosmetyki, które Wam serdecznie polecam, których nie będziecie żałowały wydanych pieniędzy. A jeśli chodzi o te drogeryjne, no to tak jak Wam mówiłam, nie będziecie również żałować, chyba że kupicie ten z Eveline, ale nie są to jakieś rewelacyjne kosmetyki. Ten z Eveline, ten do stóp, to jest cudo, to akurat bardzo polecam. I olejek. Ten olejek na lato, jak znalazł, jeśli szukacie czegoś podobnego, to super sprawa. E, dobra, słuchajcie, ja będę kończyć. Życzę Wam miłego słonecznego dnia i widzimy się w następnym filmie. Dajcie znać, co byście chciały zobaczyć u mnie na kanale. E, ja czasami zbieram jakieś tam Wasze odpowiedzi na Instagramie. Na Instagram oczywiście też serdecznie zapraszam. Będę wdzięczna oczywiście za każdego lajka, za każdy komentarz, za każdego suba.